Witam, witam, witam Cię bardzo serdecznie. Z tej strony Blogerkevinski mówi. Chciałbym tutaj omówić temat, kto tak naprawdę najczęściej krytykuje. I, i że tak powiem, zacznijmy od takiego zagadnienia, że zapamiętaj sobie jedną rzecz.
Kiedy byłem krytykowany, nigdy nie skrytykowały mnie osoby te, które robiły więcej ode mnie. Skrytykują was zawsze ci, którzy robią mniej od was albo nie robią nic. Pamiętajcie to zdanie. Krytykują ci, którzy robią mniej od was albo nie robią nic. Pozdrawiam. Udział.
Zakładam, że nie masz tam jakichś wysokich oczekiwań, no ale powiedzmy, że chodzisz do pracy, nawet ja już nie będę wnikał, nie będę mu mówić o temat pracy, czy to dobrze, czy źle, mniejsza. Chodzisz do pracy nawet, to nieważne, czy za najniższą krajową, nieważne, to nie ma znaczenia teraz. No ale jak to w każdej pracy, wszędzie są ludzie. A tyle ile ludzi, tyle charakterów. I teraz o co chodzi? Jest taki jeden gościu, który... Jest gościu, który bardzo dużo gada, wyzywa po prostu na innych. Znaczy może tak, jeżeli ma zły humor, to wyzywa innych, tak dalej, ciągle krzyczy. No generalnie wiadomo jak jest, no myślę, że skądś to znasz na pewno. Nie będę tutaj typowo tak przytaczał. Spójrzmy na to z dwóch stron sytuację. Więc teraz tak, większość ludzi powie z tej subiektywnej strony i tej nieświadomej, że Boże, co za debil, to jest jeb, tak dalej, że on się tak zachowuje, kuźwa wyzywa wszystkich i inne brzydkie słówka, których nie chcę za dużo wymieniać, bo nie chciałem, żeby czasami YouTube mi ten film ściągnął, więc nie o to mi tu chodzi. Wiele brzydkich słów wiadomo, nie będę tu wymieniał. To jest subiektywna strona, subiektywna, w sumie wszystko, wszystko jest subiektywne tu. Strona ta nieświadoma, tak? Czyli też tak jak większość ludzi powie, albo inaczej. Znęcał się nad zwierzęciem, nie wiem, nad psem załóżmy, tak? Kopał psa, tak dalej, wiadomo. No i teraz tak, ta nieświado- nieświadoma strona tego medalu jest taka, że większość ludzi powie, to jest chuj, jebany, śmieć, kuźwa, powiesić go za jaja, tak dalej, nie? Wiadomo, jak to większość ludzi powie. Ale druga strona medalu, czyli ta świadoma, czyli ta strona, którą kieruje się może tylko jeden procent ludzi. Dobra, przesadziłem, przesadziłem. Może pięć do dziesięciu procent. Niech będzie od między pięć a dziesięć procent. Pomyślą sobie i stwierdzą, Boże, przez co ten człowiek musiał przejść w życiu? Co on takiego musiał przeżyć w życiu, że on tak się zachowuje? I to są dwie strony medalu. I teraz pytanie, która jest prawdziwa? Czy to, że powiem o kimś, że jest, nie wiem, śmieciem, chujem, tak dalej? Czy druga strona, Boże, przez co ten gościu musiał przejść? No zgadnij, zgadnij tylko, kto tutaj ma rację. Daję ci trzy sekundy.
Tak naprawdę oboje mają rację. Czyli to, że ktoś powie, nie wiem, przez co on musiał przejść i dlatego tak się zachowuje, ta, ten człowiek ma rację, a drugi jak nawyzywa, powie, że to on taki jest, też racja. Kuźwa, oboje mają rację. Wszystko jest kuźwa subiektywne. Więc teraz powiesz, Jezu, no to, to teraz tak, to jeżeli w pracy, kuźwa, ja jestem tym gnębionym, tym najgorszym, kuźwa, no nikt nie chce ze mną rozmawiać i wyzywają na mnie, jestem tym najgorszym, to kto ma rację? A teraz powiedzmy, ja ci powiem, że wyróżniasz się w ten sposób i nie przejmuj się tym, tak dalej. I teraz kto ma rację? Zobacz, wszystko jest subiektywne. <laughs> Każdy tak naprawdę ma swoją rację i tak jest kuźwa ze wszystkim. I tak samo też, nie wiem, jeżeli chodzi o partie polityczne, co? Jeden ci powie, że P O jest najlepsze, bo naoglądał się T V N dwadzieścia cztery, a drugi naoglądał się, nie wiem... Dobra, teraz obecnie Telewizja Republika, chociaż ja tam nie zagłębiam się w politykę, bo ja nie lubię polityki, nie interesuje mnie to w ogóle. I jeden powie, że, że Telewizja Republika ma rację, a drugi powie, że T V N dwadzieścia cztery. Słuchaj, no wszystko jest subiektywne tak naprawdę, no. <laughs> Jeden ci powie tak, drugi to, nie? To tak samo jak ktoś ukradł bułkę ze sklepu i co? Jeden ci powie, że Boże, co za cham, złodziej, trzeba go ukarać. A drugi powie, że Boże, kuźwa, przez co ten człowiek musi przechodzić na co dzień, że on do czegoś takiego się posunął. No i kuźwa, no który z nich ma rację? No, no jak widzisz, wszystko jest kuźwa subiektywne, więc jak zaczniesz się w to głębiać, że <laughs> kuźwa, który z nich ma rację, po prostu oszalejesz, oszalejesz. Także nie próbuj. Dobra, ja nie mów, dobra, zgrzeszyłbym, gdybym powiedział, że nie masz próbować. Nie, że tu święty jestem. <laughs> Jak byłem młodszy, to też próbowałem. Żeby nie było, że jestem tu świętoszek jakiś, bo nie o to mi tu chodzi. Oboje mają tu rację i tak jest kuźwa ze wszystkim. Więc teraz, słuchaj, no co mam ci mówić? Ale wracając do naszego tematu. Więc słuchaj, no ktoś cię krytykuje, ale to akurat jest fakt, że nigdy nie będziesz krytykowany przez kogoś, kto robi więcej niż ty. Krytykę wyrażają tylko ci, którzy robią mniej od ciebie. To jest akurat prawda. To tak samo też, dobra, ale zapytasz się mnie teraz, to co właściwie jest prawdą? Mówisz, hej, yy, oboje mają rację, to co jest racją? Skoro wszystko jest subiektywne. Podam ci przykłady, co jest rzeczywiście faktem, bo to mówię nie zawsze. <sighs> Powiedzmy, że jest sobie wodospad i woda sobie spływa. I jeden teraz powie, że ta woda szybko spływa, a drugi powie, że ta woda po prostu spływa.
I teraz tak, który z nich ma rację? Oboje mają rację tak naprawdę, no bo kurde, no co, no woda tak samo spływa cały czas. A to, że powiem, że szybko ona spływa czy wolno, to jest subiektywne. I tak jest ze wszystkim. Ale fakt jest taki, że woda po prostu spływa i tyle. A to, czy ja powiem, czy ona szybko spływa, czy wolno, to jest subiektywne. To nie ma znaczenia. To jest tylko moja ocena, a ty możesz ocenić, że ona spływa wolno. A jaka jest rzeczywi- rzeczywistość? <laughs> Woda po prostu spływa i tyle. To jest fakt. To tak samo, nie wiem, ktoś powie, że, że Blogerkevinski za szybko mówisz albo niezdecydowanie. Jeden powie tak, a drugi powie, że Blogerkevinski po prostu mówi i tyle. I teraz który z nich ma rację? No, ten co powie, że Blogerkevinski po prostu mówi. O, używa głosu, o, używa głosu. No to jest fakt. Używa głosów, używa strumieni głosowych, które ma w gardle. No a drugi powie, że za szybko mówi. No i teraz jed... pierwsza kwestia to jest rzeczywisty fakt, a druga kwestia, kuźwa, to jest subiektywne tak naprawdę. I teraz, kuźwa, kto ma rację? Przyznasz, że to, co teraz mówię, to jest trochę absurdalne, prawda? No, no ale wracając teraz, zakładam, że po to oglądasz mój film. Ja mówię, służę się tutaj przykładem, że być może w koledzy się może z ciebie śmieją, może w pracy szydzą z ciebie. Dobra, weźmy teraz ten przykład, kuźwa, nie mogę, kuźwa. Ciągle inne przykłady mi się nasuwają, ale jak coś zacznę, to ja kuźwa zboczę na bok i przejdę nagle do innego. Nie wiem, dlaczego tak mam. Nieważne. Yy, wracając do naszej kwestii, no słuchaj, jest taka sytuacja, że być może koledzy się z ciebie śmieją. Powiesz nawet, że yy, chcesz zostać w przyszłości milionerem, czy tam, nie wiem, dużo, dużo zarabiać, no chcesz coś osiągnąć w życiu i nawet powiesz tym swoim kolegom. O, załóżmy, że w klubie powiesz, że chcę, chcę zostać milionerem w przyszłości, a, a zarabiasz dzisiaj najniższą krajową, no to co? To co się wtedy będzie dziać w większości sytuacji? Od razu przypną ci etykiety. Różne etykiety będą, człowiek biznesu, ha, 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 co on sobie myśli, kuźwa, ha, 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 kuźwa ty. Tak, skąd ja to znam? Ja tak samo miałem i przez to samo przechodziłem. No chyba, że masz takie szczęście, że masz naprawdę takich kolegów, co nie przypną ci łatki, tylko ci będą kibicować. Jeżeli tak, Naprawdę ci bardzo zazdroszczę i szanuj kuźwa tych kolegów. Jeżeli takich kolegów masz, jeżeli masz takiego przyjaciela, szanuj go. I nigdy go nie zdradź. Jeżeli masz takiego przyjaciela. Ale, zakła- ale raczej mało kto ma takie szczęście. I raczej większości z nas będzie miało takich kolegów, co raczej będzie to pierwsza sytuacja, czyli przytną ci etykiety, będą śmiechy, chichy, będą się z ciebie nabijali i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, o co chodzi. No ja przykładowo jak zaczynałem nagrywać na YouTube'a, to co, też byłem kuźwa wyśmiewany i co, różne etykiety dostałem i co mam ci powiedzieć, no. Także mówię ci o tym po to, żeby ci pokazać, że, że ja tak samo jak ty jestem tylko zwykłym Kowalskim, więc yy, słuchaj. Więc co, co zrobić? No po prostu co mam ci mówić? Rób po prostu swoje, wiedz o tym. Dobra, wróćmy do tego, do tej pracy, tak? Śmieją się z ciebie, gnębią cię, tak dalej, więc co zrobić? To, co ja bym sobie powiedział osiemnastoletniemu sobie, to to, że chłopie, czytaj jak najwięcej książek, nie daj się, weź się za siebie i potraktuj to jako motywację, bo słuchaj, nie ma kuźwa silniejszej motywacji w życiu niż negatywne emocje. Jeżeli przykładowo jesteś wyśmiewany i tak dalej, jesteś tym popychadłem, Nazy- nazywam po prostu tu rzeczy po imieniu, ja nie będę tutaj obierał takich nazw, kuźwa, które nie wiem, żeby kogoś nie urazić, bo ja nie będę kuźwa na to patrzeć, czy ja tu kogoś urażę, czy nie, bo mnie to kuźwa gówno interesuje. Ja mówię po prostu, co mi kuźwa na myśl przychodzi, a jeżeli to kogoś urazi, no to to przepraszam, po prostu nie oglądaj tych filmów i tyle. I żyj sobie w tym życiu, w swojej bańce, w której cały czas jesteś i prawdopodobnie nigdy z niej nie wyjdziesz. Ale zakładam, a jeżeli chcesz naprawdę coś więcej osiągnąć, to posłuchaj mnie, kuźwa, i przyswajaj sobie te rady, bo ja nie nagrywam tego na pusto, tylko po prostu udało mi się większości problemów rozwiązać i teraz chcę się tym kuźwa podzielić, żeby raz chociażby ślad po sobie zostawić, a dwa, że żeby realnie pomóc. Ja jak coś nie zarabiam w ogóle na tym. Oczywiście to wszystko to jest tylko moja subiektywna opinia. Mogę też się mylić, wiadomo. To, co tu podaję, to działa tylko i wyłącznie dla mnie. Nie wiem, czy to u ciebie zadziała. Najpierw to mówię, zweryfikuj, wiadomo. To, co sam sobie bym powiedział osiemnastoletniemu sobie, to to, że czytaj, kuźwa, chłopie, jak najwięcej książek i szukaj po prostu rozwiązań problemu. Jak to też jeden bardzo mądry człowiek mi kiedyś powiedział, bardzo mądry człowiek, powiedział mi coś takiego. Słabi ludzie opowiadają historię, a mądrzy i silni, aż silni ludzie, przepraszam, silni ludzie szukają rozwiązań problemów. Ja wiem, że to się tak łatwo mówi, ja wiem o tym doskonale i też to też nie do końca zawsze się sprawdzi, bo przykładowo jeżeli masz kuźwa raka, no to nie zawsze da się to rozwiązać, bo po prostu dostajesz, dos-, jak dostaniesz raka, czego oczywiście nikomu nie życzę, broń Boże, No ale mówię, są sytuacje, gdzie nie da się naprawdę rozwiązać problemu i przykładowo, jeżeli ktoś dostanie raka, no to co? Trudno, zostało ci pięć lat życia i tyle. Za pięć lat umierasz i nie rozwiążesz tego problemu. Oczywiście nikomu tego nie życzę, broń Boże. Ja tu mówię o takich rzeczach, które większość problemów tak naprawdę da się rozwiązać. Mówię, nie wszystkie się da, tak jak ten rak, wiadomo. Może kiedyś znajdzie się na świecie taki człowiek, który realnie rozwiąże ten problem, że, że realny lek na raka. Ja się akurat nie znam, akurat. Ja słyszałem, że jakiś tam rak jest, którego da się wyleczyć, ale to mówię, ja nie wiem jaki to rak, ja nie interesuję się medycyną, więc ciężko mi tu powiedzieć. Jeżeli chcesz się zgłębić ten temat, to odsyłam cię do filmów na temat medycyny. To nie jest kanał na temat medycyny, tylko to jest kanał dla kuźwa facetów, którzy chcą coś zmienić w swoim życiu i to jest o rozwoju osobistym. To jest na ten temat kanał i na książkach, bo książki to jest to jest moje hobby, ja to lubię robić i lubię dzielić się swoją wiedzą i będę to kuźwa robił. I zresztą, jeżeli cię w jakiś sposób uraziłem czy coś, jeżeli ta treść cię uraziła, jak tak bardzo ci zależy, napisz mi w negatywny komentarz. Chętnie bardzo przeczytam. Tylko wiesz co, tylko w razie czego to mnie nie urazi, bo, bo ja wiem doskonale co robię. Ja to robię kuźwa dla, dla tych ludzi, którym realnie pomoże ten problem. A jeżeli ktoś sobie wmawia, że to mu nie pomoże, no to cóż, ja nic nie poradzę. Co mam mówić? Myślę, że wystarczająco wyczerpałem temat. Więc co, dziękuję za wysłuchanie. Za chwilę wrócę do domu. Nie wiem, czy zaraz zabiorę się za obrobienie tego materiału. I dziękuję za wysłuchanie. Cześć i na razie.